Siema widzowie, witamy w sylwestrowym vlogu. Jest godzina dziesiąta czterdzieści dwa. Co ja mam jakieś A D H D? Jest dziesiąta czterdzieści dwa. No wiecie co, ja ogólnie... Jest dziesiąta czterdzieści dwa, a ja poszedłem spać o jakiejś około piątej albo szóstej, nie wiem. Więc spałem tylko jakieś pięć cztery godziny. Ale żeby ma- nie marnować dnia, to już sobie daruję kontynuowanie spania. No nie wiem, chyba położyłem się spać o jakiejś drugiej czy co. Nie mogłem zasnąć. Eee... No i zostawcie łapkę w, w górę i subika. No. I życzę wam ogólnie wesołego nowego roku. Idę właśnie zna- śniadanie zaraz zjeść. Jak jeszcze po, poleżę sobie i pożalę się, jaki... Czemu ja nie poszedłem spać wcześniej. Teraz chyba będę musiał przespać fajerwerki. Albo pójdę spać o dziewiętnastej, a, obu- a obudzę się pod koniec imprezy, czyli o dwudziestej trzeciej. Bo u mnie zwykle to wygląda tak, że o piętnastej goście przyjeżdżają. Nie, o siedemnastej. Yy, potem o dziewiętnastej jest impreza i tak do dwudziestej trzeciej. No i potem idziemy na fajerwerki. Pum, fajerwerki strzelają. Psy się chowają. Przepraszam za ten mój pryszczaty nos.
No i po fajerwerkach wracamy do domu. A ja długo nie śpię. Nie wiem. Szczerze trochę mi się słabo do tego przyznać, ale ja, ale ja taką najdłużej, kiedy nie spałem, to kiedy nie spałem w Sylwestra, to chyba w poprzedniego Sylwestra, bo poszedłem spać o, o czwartej. Dzisiaj spróbuję wytrzymać do szóstej. No. Dobra, bo już ten film się robi nudny zapewne. To lecimy z koksem. Jest godzina jedenasta trzydzieści dwa. Yy, nie pytajcie, co tak długo robiłem w łóżku. Yy, I planujemy powalić tą bułkę kajzerkę. Yy, oczywiście z małym co nieco. Yy, dobra, nie wiem, wybierzmy sobie jakiś nóż. Nie, bo ten jest tępy. Nie, ten też nie. Są tu jakieś dobre noże? Nie wiem, może ten. No. Co, na technice mnie jeszcze nie uczono, jak robić kanapkę. Kurde. Pusto jest ogólnie tutaj. Ale może wyskrobię resztki. E, dobra. O.
Kurczę, ale zapachniało teraz miętą. To jest Nutella miętowa? Nie, to jest Nutella czekoladowo-bułkowa. Ciekawe, co tak śmierdzi miętą. Yy, teraz, ben, yy, teraz na śniadanie mamy bułkę kajzerkę z jakąś dziwną nutellą. Bez, bo była taka biało, biało-brązowa, jak szachownica. I ogólnie mamy szklankę czystej, przepięknej, zdrowej wody. I tak ona jest z banka. Nieważne. I też nie zwracajcie uwagi na tą babę, co tam mówi w tle, bo to nie jest istotne. Istotne jest to, że, <clears throat> że dzisiaj będą fajerwerki i dzisiaj pokażę fajerwerki tym osobom, które nie mogą zobaczyć fajerwerek, bo żyją w jaskini. <laughs> Tata bu- buduje stół. I już się pojawiają pie- pierwsze kuzynki, no. Nie. Nawet, nawet dwunastej jeszcze nie ma, a już są kuzynki moje. Moje przepiękne. Yy. Kurdeż, ja nie dokończyłem śniadania. Emilka jest disco żarówką. A. Młodzi rozbierają choinkę. Bo przecież nie powiem na moich rodziców starzy. Dobra. Więc ubieramy się. Kij z tym, że każdy będzie miał jakieś fajne cekinowe ciuchy. Ja się ubieram, jakby to by był normalny dzień. Moja szafa be like. Prawie same czarne ubrania. Oprócz tego gangsterka małego, którego i tak nie ubieram. Dobra. Co mi szafa wysrała, bo jestem ciekawy ogólnie. Eee. <coughs> O, dobra.
Dobra, wychodzi na to, że... że to mi wysrała. Jeszcze moje te przepiękne, długie spodnie. O. Nie wiem, mo, nie wiem, może się zabiję tańcząc w nich, może nie. W sumie emosy nie tańczą. A nieważne. Tak się ogólnie prezentuje mój przepiękny outfit. Patrzcie na moje spodnie. Aaaa! Nareszcie noszę jakieś luźne spodnie, a nie te obcisłe. Kuźwa. Dobra, dzień. <coughs> Dzień jak co dzień. Obowiązki też muszą być. Są przyjemności, ale obie- obowiązki też. Nawet musiałem coś robić na Wigilię. Y, więc tak. Y, karton z bombkami mam jakiś wziąć. Co?
Świetnie ci poszło, już dawno to jest nieaktualne.
Aha. No sorry, ja się chciałem ubrać. Już nawet mi się nie chce mówić, co będę robić dalej. Ojeju!
Nagrywam podłogę, a co?
Jako że moi rodzice puszczają teraz popy sropy, to teraz czas so, y, przeczytać sobie książkę. Nie no, nie tą książkę. Jest godzina... Jest godzina trzynasta. Ja kurde już nie wiem, co mam robić. Czy mam teraz spać, czy... Czy co, kurczę? Nie wiem, może sobie posłucham czegoś normalnego, zanim się rozpocznie ta impreza i... O nie. Słuchajcie, jestem trochę zawiedziony tym Sylwestrem, bo no po prostu nikomu się nie chce imprezować. Jak na, a, a nie to, co na przykład w poprzednim roku, że aż cały salon był pełny. Może ja y, nagrywałem to wtedy, ale nie wrzuciłem tego.
Trochę jestem zawiedziony tym Sylwestrem. Więc teraz jestem w pokoju i robię lyrics wideo do, do płyty znanej jako Mateusz. Dobra, jednak nie było tak źle, była jakaś impreza. Yy, w, w każdym bądź razie jest dwudziesta trzecia dwadzieścia i zaraz idziemy na fajerwery.
Nie zaraz, za czterdzieści minut.
No, za, cztery, za trzydzieści dziewięć minut.
Siema.
Dobra, wy se słuchajcie Maryli Rodowicz, a ja już wychodzę na dwór. Pa, pa. Dobra, idę ubrać bluzę. Bo przecież oni za, zanim wyjdą na dwór, to łohoho. E, poczekaj, bluza, o. Bluza jest przydatna zawsze. Dobra, jest dwudziesta trzecia pięćdziesiąt siedem. Ja już wychodzę, bo nie mam cierpliwości. Ja już muszę to zobaczyć.
Ja już słyszę.
A, a, a myślisz, że ja nie? Dobra. Dobra, idziemy. Ło, tu się już jakiś boom zaczyna.
Dobra. O, auto. Nie wiem, narysuję im. W sensie moim rodzicom. Narysuję taki... A! A! Tata przyszedł! Dobra, tata będzie latał do dronem. Tata jest dronospecjalistą. Ale czemu? Dobra. dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć, zaraz będzie nowy rok. Wy to czaicie? Ej, tak szybko mi w sumie zleciał ten rok. Dobra.
Jo!
Sam za bardzo nie wiem, kiedy e, odliczać.
Pięć, cztery, trzy,
Ale je... Trzy. O kurde, jest już nowy rok!
Jeden!
Jest już nowy rok dawno, od kilku.
Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego nowego roku!
Szczęśliwego!
Tylko szkoda, że tu nie będzie żadnej mocnej petardy.
Jo! A skąd wiesz?
Taka, taka jakaś taka, co zrobi
A skąd wiesz?
na pół wiko, na pół Wilkowic, jak to rok temu, czy tam dwa lata temu.
Może będzie, zaraz będzie. O! Właśnie! Właśnie! Wykrakałeś! Widzisz? Trochę się boję. Gdzie to było? Tam! Tam to było.
Nie wiem.
Tam.
Ku-, kurde, ja już nie wiem, gdzie mam śledzić.
Ja też nie.
Tam są. Tam są.
O, widzę, tam są mi się, tam się jakieś rozbrykały.
Tam zaraz polecą.
O!
Ale fajnie by było, gdybyśmy my odpalili fajerwerki.
Nie, nie, nie.
Tak, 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 tak. Szczęśliwego nowego roku. Dużo życzeń, spełnień i nie wiem, w jakim wieku jesteś, widzu, ale, yy, ale życzę awansów w pracy i albo szóstek i piątek.
Mi się but rozwiązał, spadło.
Ej, miejmy nadzieję, że będzie taka, która zrobi
But mi się rozwiązał.
zrobi tak.
Ej.
Co, co się stało? Trzeba od tyłu to zrobić.
No nudy trochę, no.
Tyłem do przodu i z przodu zawrócić.
Wow! A nie, to, to, to nie. Tam się jakieś światło pali. No właśnie tak chcę, żeby jakaś fajerwerka wybuchła.
Ej, tak jak ja teraz zrobię?
Może no.
Coś źle zrobiłem.
Wow, wow, leci tu!
Ło, ja cię!
Ja!
Akurat ten fragment y, na, nagrywam dla jaskiniowców, którzy, którzy mieszkają na odludziu i, i, i nie ma wokół nich innych ludzi.
Ej, co się stało? Boję się, boję się.
I ogólnie nie strzelają tam fajerwerki. Emilko, wszystkiego najlepszego.
Dziękuję.
Y, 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 dużo szóstek, dużo piątek.
Nawzajem. Dziękuję, nawzajem.
Y, i nie wiem co.
Dziękuję, nawzajem.
Przemku, ciebie nie nagrywam, ale y, wszystkiego najlepszego, udanych projektów informatycznych, aplikacji i w ogóle, y, i szczęścia, i pomyślności, i w ogóle radości, i tobie to samo.
Wow!
Dla ciebie i wszystkich słuchaczy wszystkiego co najlepsze. Samych dobrych ocen w szkole, pomyślności, szczęścia, uśmiechu i wszystkiego co najlepsze.
dziewięćdziesiąt procent moich widzów tworzy bity.
To dobrych bitów!
Tato, tato, wszystkiego najlepszego, oby ci się udało naprawić jakiś wiatrak. Yy, co tam jeszcze? Yy, yy, sam za bardzo nie wiem.
Dzięki bardzo.
Dużo szczęścia, pomyślności i dużo radości. Łohoho, yy, awansów w, pra- w pracy.
O, dziękuję bardzo.
Dzięki. Nawzajem.
Tobie życzę dużo szczęścia, pomyślności, zdrówka, samych wspaniałych bitów, e,
Ja nie mam co mówić, więc wszystkie mówię nawzajem.
<laughs> A, dziękuję.
świetnych przyjaciół, ale prawdziwych, nieudawanych.
Dziękuję.
Taka fajna.
Chociaż jednego, ale zajebistego.
No.
Nie wiem, one zazwyczaj na końcu są.
Na końcu mówisz? Dobra.
Na, ko- na końcu chyba będzie takie...
Na końcu są najlepsze.
Chyba w poprzednim, w poprzednim roku tak było, albo dwa lata temu, nie wiem. Już nie pamiętam. O, tam była jakaś mocna, tam! Tylko że niby ten początek był mocny, ale... A wy dokąd?
Tam.
Wow! Tam chyba będzie jakieś łubu-dubu.
Ach, ta nasza mama. Co z tego, że...
Wow!
Wow! Co z tego, że nas pies się boi?
To było mocne.
I tak fajerwerki będzie tak samo słychać.
Ej, tata, co jak ci rozstrzeli?
Ej, właśnie, co jak ci strzeli w drona? Tatuniu. Dobra, szczęśliwego nowego roku ogólnie. Udanych bitów. E, życzę Seba Bitsowi, F M Gieniowi, e, Tomaszowi Problemowi, e, Modeku. Kto tam jeszcze, kurde, tworzy bity? O, jeszcze Prot Cairo. Wow! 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 Wow, ale mocna! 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 Piu!
Ale
Ja cię! Haha! Ciekawe, ile trzeba było wydać na takie coś.
Ej, słyszycie? Olbrzym pierdzi.
<laughs> Ej no! Jakby czuję smród jakiś.
Wow, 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 wow. Widziałeś to? Widziałeś to? Widziałeś to? Widziałeś to? He? He?
A.
Ej, pani Renatka ma tam światło zapalone. Ciekawe, może ona zaraz też pójdzie. Ja, ja, ja!
Wow! Gdzie to było?
Tam, tam, tam gdzie...
Sorry, kurde mordu, nie, nie wiem, muszę sprawdzić, czy chociaż jedne takie fajne, najlepsze fajerwerki się nagrały, ale kurde, no, no. Nie nagrały się. Mój telefon yy, stwierdził, a pierdzielić to, mam zapchaną pamięć, nie nagram ci, spierdzielaj. No i tak ogólnie teraz leci dwuja. Teraz V P T. No i co mogę powiedzieć? Nie kończę odcinka w sumie. Bo... Yy, bo chcę wam pokazać, że będę, nie będę spał do szóstej.
W sumie poszedłem dzisiaj spać o piątej. Ciekawe, czy wytrzymam do szóstej. To, to, to jest ciekawe. To jest ciekawe, a w sumie resztę Sylwestra nie wiem, jak spędzę. W sensie teraz nie wiem, jak spędzę. Czy może, nie wiem. Pójdę sobie na górę, coś tam porobić. Porysować. Nie wiem, ale to jeszcze nie jest koniec. No. Ale już chyba mniej będę nagrywał. Ale jest godzina trzecia trzydzieści dwa i no mam już pierwszego stycznia, no. Kurdeż. Żyję. Żyję jeszcze. Za trzy godziny idę spać. Także mam czas, by sobie coś jeszcze porobić. No i nasz Mateuszek, Brzuszek, Leniuszek poszedł spać o czwartej pięćdziesiąt osiem, ale nie chciał nagrywać.
Zostaw łapkę w górę i subika. Do końca chcę wbić tysiąc subów. Huhu.